Historia. Tradycja. Nowoczesność. Perły Czarnej Nidy.
Fotografowie widzą świat innymi oczami, pojmują go w inny sposób. Poprzez tworzone obrazy obiektyw aparatu jest w stanie przekazać widzowi punkt widzenia fotografa, zapraszając do przeżywania emocji, piękna i intensywności zatrzymanych na zdjęciu chwil. Fotograf ma przywilej dokonywania wyboru za innych. To on wybiera miejsce wraz ze specyficzną atmosferą, czy konkretną porę dnia. Fotograf obserwuje i interpretuje scenę pod względem charakteru i różnych niuansów. Komponowanie obrazu oznacza oprócz zwykłej dokumentacji zdarzenia możliwość pokazania rzeczy, których nikt dotąd nie widział, czy też nie zwrócił na nie uwagi.
Gmina Morawica w obiektywie warsztaty fotograficzne dla młodzieży. Pod takim hasłem Gminna Biblioteka Publiczna im. Jana Pawła II w Morawicy przeprowadziła warsztaty fotograficzne dla młodzieży. Wszystko dzięki pozyskanemu za pośrednictwem Lokalnej Grupy Działania Perły Czarnej Nidy dofinansowaniu w wysokości 7 578 zł i 13 groszy. Gminna Biblioteka Publiczna w Morawicy złożyła wniosek do Lokalnej Grupy Działania Perły Czarnej Nidy z zakresu małych projektów. Projekt był współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Te zajęcia organizowane są od listopada 2012 roku do 31 lipca 2013 roku. Liczba uczestników projektu to 12 osób. Warsztaty te stały się atrakcyjną formą kulturalnego i edukacyjnego rozwoju młodych mieszkańców gminy Morawica, bowiem młodzież nie tylko aktywnie spędza tu czas wolny, ale również nabywa nowe umiejętności fotograficzne i rozwija swoje pasje. Uczestnicy zajęć poznawali historię fotografii, omawiane były również różne techniki fotografii, praca w ciemni i tym podobne. Zorganizowano bezpłatne wyjazdy w plener, gdzie fotografowano najciekawsze miejsca, zakątki gminy Morawica. Efektem końcowym tych zajęć będzie wydanie kalendarza na 2014 rok, zawierającego zdjęcia uczestników projektu wykonane podczas tych wyjazdów plenerowych. Każdy uczestnik otrzyma dyplom ukończenia warsztatów fotograficznych.
A proszę powiedzieć, skąd pomysł na zorganizowanie tych warsztatów? Jak to się zaczęło?
Chcieliśmy zagospodarować czas wolny młodym mieszkańcom z terenu gminy Morawica. Dużo osób przychodziło do nas, pytało, czy byłaby możliwość tutaj zorganizowania takich właśnie warsztatów, bo chcieliby w ten sposób poznać tajniki fotografowania i rozwinąć swoją pasję.
Zajęcia odbywały się w soboty w siedzibie Biblioteki Głównej w Morawicy oraz w profesjonalnej pracowni fotograficznej Fotokruk w Morawicy. Dodatkowo zostały zorganizowane również bezpłatne wyjazdy w plener, gdzie fotografowano najciekawsze miejsca i zakątki gminy Morawica. Efektem końcowym tych zajęć jest wydanie kalendarza na 2014 rok, zawierającego zdjęcia uczestników projektu wykonane podczas wyjazdów plenerowych. Uczestnicy warsztatów poznawali tajniki dobrej, profesjonalnej fotografii, zdobyli nowe umiejętności, rozwinęli własne pasje oraz miło i ciekawie spędzili czas wolny wśród swoich rówieśników. Warsztaty zrealizowane dzięki dofinansowaniu pozyskanemu za pośrednictwem Lokalnej Grupy Działania Perły Czarnej Nidy stały się atrakcyjną formą kulturalnego i edukacyjnego rozwoju młodych mieszkańców gminy Morawica.